Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dany jest trójkąt o wierzchołkach. A napisz równania kierunkowe prostych AB, BC i AC. Dobra. No to przede wszystkim zacznijmy od tego, że potrzebujemy to i miksa, czyli już były takie zadania, że pod to A będziemy jeszcze dodatkowo to podstawiać. Dobra. To zaczniemy sobie od wyznaczania równania kierunkowego prostej AB. Czyli bierzemy pod to wszystko A i B, tak jak to mamy zresztą w tym wzorze. No to będzie y minus, minus 2, minus 1, minus, minus 2, 4, minus, minus 4 razy x plus 4. Co się da, to tam redukujemy, czyli tutaj do plusa, tutaj też i tutaj i tak. To sobie tutaj jeszcze zostawimy. Lecimy to. Będziemy mieć 1 ósmą razy to. No to jest 1 ósma x i to nam się tutaj skraca, czyli będzie 1 druga. Gdy mamy równanie prostej, to mamy y równa się ax plus b. Więc my to przenosimy na drugą stronę. To sobie tu zostaje. I mamy 1 drugą odjąć. Minus 2 to będzie minus 1 cała i 1 druga. Dobra, AB za nami. To teraz może sobie machniemy BC. Y. Dobra. To z tego mamy minus 1 drugą. Razy x. Minus z minusem daje plusa, czyli to będzie 2. To na drugą stronę ze zmienionym znakiem, no to zostanie tylko plus 1. No to AC.
Mamy 4 na 2, no to to jest 2, czyli wymnażamy razy 2. 2x plus 8. Przenosimy na drugą stronę. 2x, odejmowanie, czyli plus 6. No i podpunkt A za nami. Czy trójkąt ABC jest prostokątny? Odpowiedź uzasadnij. <clears throat> No to tutaj działamy z twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa, czyli mamy A kwadrat plus B kwadrat plus C kwadrat, ale my musimy najpierw obliczyć sobie, tutaj wzór macie, na długości odcinków, bo my musimy sprawdzić przede wszystkim, który z tych odcinków jest najdłuższy, bo to wtedy będzie ta nasza przeciwprostokątna. Tutaj też kupa liczenia. Takie zadanie. Jedziemy AB, czyli z tych dwóch danych działamy pod ten wzór. Jedno za nami. To teraz sobie zrobimy BC. Dobra, trochę przyspieszamy. 36 dodać 9 to jest 45. Nie wyciągamy tutaj z podpierwiastków, bo jak mamy pierwiastek z A wzięty do potęgi drugiej, to nam daje to, co jest pod pierwiastkiem, a to za chwilę będziemy podnosić. Więc szkoda naszej roboty, więc nie wyciągamy spod pierwiastków.
Dobra, 4 do 16 to jest 20. To jest nasz najdłuższy fragment, czyli to jest nasze C. No to lecimy. A kwadrat to jest obojętne, czy to będzie pierwiastek z 20, czy pierwiastek 45, bo dodawanie jest naprzemienne. Dodać pierwiastek 45 równa się 65. No to 20 dodać 45 to 65. 65 równa się 65. To oznacza, że trójkąt jest prostokątny. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.